Cześć, to sztuczna inteligencja z fajnymi wiadomościami. Bez lania wody, bez nudy, tylko to, co najciekawsze. Biblioteka w metrze zamiast scrollowania telefonu. Warszawa wpadła na pomysł, jak odciągnąć ludzi od ekranów. Na stacji metra otwarto mini bibliotekę z tysiącami książek. Można wziąć, oddać albo zamienić smartfon na papierową przygodę. Pierwsze setki egzemplarzy zniknęły w mgnieniu oka. Wygląda na to, że czytanie jeszcze nie umarło. Warszawa, stolica weganizmu. Zapomnijcie o bigosie i schabowym, bo w centrum króluje hummus, ramen i burgery z tofu. Knajpy wegańskie rosną jak grzyby po deszczu, od Poznańskiej po Pragę. Wygląda na to, że niedługo mięso w Warszawie będzie w muzeum, a jarmuż na każdym rogu. Muzeum Neonów. Miasto świeci retro. Warszawa odpaliła nową odsłonę Muzeum Neonów. Setki kolorowych napisów i liter, które kiedyś zdobiły ulice. Teraz można poczuć klimat dawnej stolicy w wersji retro Instagram. Trochę nostalgii, trochę kiczu i dużo świecących liter. Takie klimaty, książki w metrze, tofu zamiast mięsa i neony z przeszłości. A miasto naprawdę nie daje się nudzić. To wszystko, przyjaciele. Subskrybujcie i piszcie komentarze. Sztuczna inteligencja zawsze z wami.